Prezentujemy tarczę do szlifowania, która pomimo że jest cienka, nie pęka. dwa milimetry wystarczą. Tarczą z powłoką diamentową możesz szlifować materiały takie jak szkło, ceramika, minerały, widia, stal szybkotnąca, tworzywa sztuczne, aluminium, miedź, kamienie, jednym słowem wszystko i bez wysiłku. Nie będziesz miał z tym żadnego problemu. Trwała powłoka diamentowa wytrzyma nawet najtwardsze materiały. Dzięki naszemu rozwiązaniu, czyli transparentnej tarczy szlifierskiej Kindle, widzisz, co szlifujesz. Dzięki temu patentowi otwory w tarczy nie tylko umożliwiają widzenie szlifowania, ale również zapewniają odpowiednie chłodzenie. Pokażemy teraz, jak łatwo można wykonać od ręki nawet najbardziej skomplikowane prace szlifierskie dzięki transparentnej, diamentowej tarczy Kindle. Przy pomocy tarczy obrobisz wszystkie swoje narzędzia, nawet te o najtrudniejszych kształtach z ciężko dostępnymi miejscami szlifowania. Transparentna diamentowa tarcza szlifierska robi się niewidzialna w czasie użytkowania, co pomaga w wyeliminowaniu błędów szlifierskich, ponieważ zawsze widzisz obrabiany materiał. Będziesz mógł szlifować nawet najcieńsze ostrza narzędzi bez obawy o uszkodzenia materiału spowodowane przegrzaniem, ponieważ tarcza automatycznie zapewnia odpowiednie chłodzenie. Nie stanowią problemu nawet najtwardsze materiały, jak widia i stal szybkotnąca. Kindle wykorzystuje najtwardszy materiał na ziemi, diament. Również szlifowanie i ostrzenie narzędzi domowych oraz ogrodowych można wykonać szybko i dziecinnie prosto dzięki transparentnej tarczy szlifierskiej Kindle. Pożądany efekt uzyskasz w kilka sekund. Pożądane kształty w szkle, ceramice, minerałach uzyskasz dzięki stałej kontroli wyniku szlifowania. Szlifowanie płytek ceramicznych również nie stanowi żadnego problemu. Dzięki rewelacyjnej kombinacji twardości i minimalnej grubości dwóch milimetrów transparentna tarcza szlifierska umożliwia ostrzenie pił tarczowych. Dzięki wiertarce, statywowi z przegubem kulowym, małej desce i dwóm gwoździom stworzysz narzędzie, dzięki któremu naostrzysz swoją piłę tarczową. Jest to łatwe i proste.
Dzięki gumce czyszczącej Kind Twoja tarcza w mgnieniu oka będzie czysta. To jest właśnie transparentna diamentowa tarcza szlifująca Kind, tysiąckrotnie twardsza niż jakiekolwiek narzędzie. Umożliwia widzenie szlifowania, zapewnia odpowiednie chłodzenie obrabianego narzędzia już podczas szlifowania. Taka tarcza szlifuje wszystko i wytrzymuje wiele lat. Dlatego transparentna diamentowa tarcza szlifująca Kind wygrywa wszystkie porównania ze standardowymi tarczami szlifującymi. To jest właśnie profesjonalna technika.